Siemanko, z tej strony właśnie ja, y, Alan Piłkarz, Alan Piłkarz Legnica Freestyle Football. Y, Mogę wam tylko jedno powiedzieć, że dzisiaj jest jakaś zbyt zła pogoda. Chyba strasznie zła pogoda. Y, Bardzo zła pogoda i chciałem właśnie powiedzieć o jednej sytuacji, że nie wiem, czy to będzie koniec mojej jakby kariery, czy tak jakby kariery przygody z piłką. Właśnie dostałem od wujka jeszcze taką fajną, fajną piłkę Barcelony. Będę chciał powrócić, bo nie wiem, czy wiecie. Czekajcie. Mam, e, jakby powiedzieć, kolano w gipsie, bo rzepka mi wyskoczyła i gdzieś mi to się wykręciła. E, coś mi też z tym kolanem się dzieje, bo on też wygląda, jakby za chwilę chciał się... Ja się boję, bo teraz jak nie dość, że te kolano zostało skręcone i rzepka wyskoczyła, to nie dość, że jeszcze mi drugie kolano, kolano, bo jak chodzę z tym kolanem, to czuję się, jakbym gdzieś zgiął, jakbym gdzieś się zgiął i znowu by mi tutaj strzeliło. Ja za chwilę boję się, że to kolejne kolano i będę miał za chwilę dwa kolana złamane. Że jak te wyzdrowię, to te złamię, jak te wyzdrowię, to te złamię. A tutaj właśnie mam... Dobra, już możecie widzieć troszeczkę tak, o. Tutaj jest noga, ale tu też, też, też jest kolano zabandażowane. Zobaczcie to na filmie, ale to zobaczycie na... Yy, jak będzie miniaturka, to zobaczycie sobie tutaj, jak całe to jest zalepione tym wszystkim. Jak powrócę, może nie wiem, jak yy, w środę jadę do szpitala i nie wiem, jak to będzie, jeśli będzie problem z tym, jeśli będzie w ogóle z tym, z tym problem, to będzie taki problem, że w ogóle chyba nie będę już uprawiał w ogóle piłki, w ogóle już skończę chyba później z tą karierą i z tą przygodą z piłką, a dużo odcinków właśnie nagrywałem z tej serii na Alan Piłkarz Legnica, też na kanał Feniks i Jeśli coś nie będzie poważnego, to nie będzie skończona kariera i przygoda, a jak się, jak się, jak się po prostu coś się wydarzy, że to też coś z, z tym kolanem, z rzepką, ale nie tylko, no to będzie poważniejszy kłopot, że mogę już przestać i skończyć karierę ze sportem, czyli z piłką, z, z nagrywaniem odcinków z piłki nożnej, a też poza grami komputerowymi na kanale Feniks, to też bym chciał nagrywać coś ze sportem, a już mogę tego wtedy nie robić, no i będzie ciężko i to nie wiem, co dalej będzie. Mm, mam jeszcze dużo planów, ale te kolano mnie tak strasznie boli, czy nie wiem, czy to w ogóle będzie koniec tego, czy nie, bo nie dość, że jestem niewysypany, niewyspany ciągle, że ciągle się nie wysypiam przez te kolano, to jeszcze muszę spać prosto. Jeszcze nagram później kolejną informację na temat yy, na jeszcze innym kanale, czy coś mi się stało z kolanem i z nogą, czyli to wszystko tak wiecie. No nie na wszystkich kanałach, już na Instagramie nawet ogłosiłem, tak, na innym Instagramie nawet już kont. Niewygodnie mi jak, się tak, jak tak siedzę. No i nie wiem, jak to będzie, jeśli się skończy ta kariera, jak się skończy i skończy się ta przygoda z piłką, no to ja już po prostu nie wiem, co mam robić w tym momencie i po prostu będę musiał wam co innego wam później tam. A jeśli coś się dobrze skończy, że wyzdrowieję, to będę mógł dalej grać w piłkę. A jeśli nie będę mógł grać w piłkę w takim stopniu, że nie będę mógł robić dookoła świata, nie będę mógł robić tego triku, co robiłem na innym odcinku, nie będę mógł robić żadnych, nie będę mógł robić rabony, rainbowa i takich innych trików piłki, to po prostu yy, tyle. Ja będę mógł chyba grać tylko normalnie, a nie będę mógł wam pokazywać, czego się jeszcze nowego mogę nauczyć, czego nowego się już nauczyłem. Nie mogę wam tego zademonstrować. Jeśli tak stanie, że będę mógł grać w piłkę, ale nie w takim stopniu, że będę mógł omijać na przykład rywali na treningu slalomem, no to będzie ciężko. Że będę mógł grać normalnie wprost, albo po prostu w ogóle nie grać. I na tym właśnie poprzestanę, że jak tak siedzę, to mnie bola, boli kolano i nie wiem, czy mi się znowu gdzieś wykrzywi te, bo nie dość, że ja cały czas leżę, a nie potrafię leżeć tylko w jednym miejscu, to potrafię czasami, nie wiem, i się chodzić i na jednej nocy skakać, bo chcę się napić albo coś zjeść, to jest ciężkie, serio. I popełniłem błąd i nauczkę i, myśl, i myślę, że, że już więcej błędu nie popełnię i że kolano będzie zdrowe, a że te kolano, coś się z tym kolanem teraz dzieje, to nie wiem. Może źle gdzieś ułożyłem tutaj też. Tutaj też wygląda, jakby to było krzywe. Też się boję, że to kolejne.
No, co mogę powiedzieć? Tyle z mojej strony. A jeśli wam coś, e, jeśli chcecie, żebym, nie wiem, zrobił, to dajcie subskrypcję na tym kanale Alan Piłkarz cztery freestyle, to bijcie tutaj trzysta tysięcy wyświetleń, no i będę zadowolony. No i co? To ja się z wami żegnam, tylko muszę troszeczkę przybliżyć ten telefon. Trzymajcie się i do zobaczenia. A. I pamiętacie, co wspomniałem właściwie? dwa tysiące osiemnasty rok, yy, edycja kolekcjonerska. Jeśli nikt tego nie ma, to już <laughs> chyba się nie, nie dostanie, to już można tego nie dostać, ale ja sobie dostałem tak. Tylko chciałem powiedzieć, że ja dostałem to za ciężką pracę, bo ja grałem w piłkę i yy, chciałem dobrze zagrać, to tak najlepiej gra, tak dobrze grałem w dwa tysiące osiemnastym roku, miałem taką szybką formę, że po prostu dostałem taki prezent. No tylko, że też dobrze grałem w piłkę. Dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć. Widzimy się może jak yy, powrócimy kolano.